Trade deadline już za nami. Niektórzy pozyskani zawodnicy zdążyli już zadebiutować, a ja przybliżę Wam dzisiaj 10 najlepszych wymian tegorocznego okienka transferowego. Kto zyskał? Kto stracił? Zapraszam.
I'm ballin', ballin'. I came from nothing to something like it's nothing. Yeah, you know I done it. That is no discussion, bitch. I'm ballin'.
Numer 10. Giannis w Miami Heat. Tutaj miał być transfer Miami Heat, ale wciąż czekamy, aż Pat Riley dogra jakiś deal. Szkoda, że wciąż pozostaje w hibernacji i nie dało się go dobudzić na deadline. Śpij, słodki aniołku. Numer 10. Gabe Vincent out. No dobrze, koniec żartów. Na zaszczytnym miejscu znajduje się ruch, który pozwolił Lakers pozbyć się małego, nieefektywnego strzelca bez obrony na małego, nieatletycznego strzelca. Z tą różnicą, że Luke Kennard potrafi rzucać. Nie jest to materiał na regularne, świetne występy, ale jeśli ma dzień i odrobinę wolnej przestrzeni, to opali tróję. Dodatkowo Lakers oszczędzają pół miliona dolarów na jego kontrakcie, który wygasa w czerwcu. Dlatego też Los Angeles niczego nie ryzykują. To dla nich czysty zysk. Gabe Vincent był przepłaconym sabotażystą, który nigdy nie nawiązał do swoich świetnych występów w Miami Heat i szkoda, że trzeba było czekać dopiero na jego trzeci rok, żeby się go pozbyć. Numer 9. Jonathan Kuminga w Hawks. Jonathan Kuminga wreszcie został uwolniony. Wreszcie trafia do zespołu, który nie będzie patrzył na tak nieistotne kwestie jak obrona czy właściwe rotacje. Kuminga może wreszcie być sobą, rzucać, biegać, skakać. Być może nawet uda mu się podbić wschód. W drużynie będzie praktycznie drugą opcją, tuż za Jalenem Johnsonem. Do zespołu trafia także Buddy Hield, kolejny świetny strzelec z dystansu i przeciętny obrońca. Hawks Culture. W drugą stronę wędruje za to Kristaps Porzingis, który miał być wielką nadzieją dla Hawks, a skończyło się na 17 rozegranych meczach i nawrocie choroby, która nie pozwala mu normalnie oddychać, a w rezultacie normalnie funkcjonować, co dopiero grać. Warriors bardzo liczyli na Giannisa, kiedy jednak okazało się, że to tylko kolejne sztuczki Greka i jego zaplecza, zdecydowali się na perfekcyjny fit sprzed 3 lat. Wtedy byłby to mega hit. Dzisiaj? Dzisiaj trzeba się cieszyć każdą chwilą KP na parkiecie, bo nie wiemy, ile nam ich zostało. Warriors są w tym sezonie bardzo smutną historią. Numer 8. Ayo Dosunmu, Timberwolves. Przenosimy się do mroźnej Minnesoty, żeby pochwalić zarząd za pozyskanie świetnego combo guarda, Ayo Dosunmu. Drugi najlepszy procentowo rzucający za dwa w historii Chicago Bulls przenosi się na zachód, żeby wesprzeć atak T-Wolves. Problem jest jednak taki, że Ayo nie rozwiązuje braku rasowego playmakera. W Minnesocie ciągle kuleje rozegranie. Anthony Edwards coraz częściej opada z sił, a Mike Conley w ciągu 48 godzin najpierw zmienił klub, potem został wykupiony, a teraz wrócił do domu. Nie musiał nawet odpalać silnika. Szkoda tylko, że Timberwolves stracili młodego Roba Dillinghama. Ayo będzie wzmocnieniem, trafia za 3 na wysokim procencie.
Na pewno da mały zastrzyk energii, choć jak widać po wynikach Timberwolves, jakości zbytnio nie poprawi. Numer 7. Coby White w Hornets. Od zawsze powtarzam, że Coby White jako pierwsza opcja to przepis na wygranie niczego. Jednak sytuacja zmienia się diametralnie, jeśli pozwolimy mu grać tak, jak potrafi najlepiej, czyli zdobywać punkty na każdy dostępny sposób. W Hornets, którzy są 9-0, jak nagrywam ten materiał, i potrafią wyjść z każdej opresji, odrabiając wyraźne straty punktowe, White będzie prawdopodobnie grać z ławki. Jest to naturalny upgrade względem Colina Sextona, który wędruje w drugą stronę. Charlotte Hornets mieli być wannabe Hawks, a okazuje się, że stają się jedną z najlepszych historii tego sezonu i nie powiem, czuję dumę, że dostrzegłem ten potencjał w tym zespole. Kon Knueppel, Brandon Miller i LaMelo dostają kolejnego utalentowanego ofensywnie gracza, który pomoże Charlotte powalczyć o pierwszy od lat udział w playoff. Numer 6. Trae Young w Wizards. To niewątpliwie wielki ruch Wizards, którzy ewidentnie stawiają na koniec tankowania. Ten rok będzie ostatnim, a od przyszłego roku powalczą o wyższe cele. Czy to możliwe? W drużynie z pewnością jest ogrom talentu. Tre Johnson, Alex Sarr czy Kyshawn George to świetny core, jest tam także Bilal Coulibaly. Trae Young pomoże im poukładać grę w ataku, da sporo asyst. Niestety, Trae to dziura w obronie. Ogromna dziura. Niemniej nie dziwi zaufanie, którym obdarzyli go Wizards. Travis Schlenk, jeden z głównodowodzących w Waszyngtonie swego czasu, postawił w drafcie właśnie na Younga kosztem choćby Luki Doncicia. Ta miłość do Trae najwyraźniej nie wygasła do dziś. Zanim przejdziemy dalej, zostaw łapkę w górę dla algorytmów, rozważ opcję wspierania kanału albo posłuchaj następującej propozycji. Na dniach walentynki, jeśli nie macie pomysłu, co wasza dziewczyna czy żona mogłaby wam podarować, to czemu by nie skorzystać z promocji wydawnictwa SQN, która pozwoli wam otrzymać najlepsze koszykarskie książki na polskim rynku. Rosnące rabaty, piąty za 1 zł. Jak działa promocja? Jeśli zakupicie dwa produkty, najtańszy otrzyma 25% rabatu. Jeśli to będą trzy produkty, najtańszy otrzyma 35% rabatu. Za cztery produkty najtańszy będzie tańszy o 45%. Kiedy zdecydujecie się na 5 produktów i więcej, najtańszy produkt to koszt zaledwie 1 złotówki. A jeśli nie macie dziewczyny albo chłopaka, to nic nie szkodzi. Kto zrobi wam lepszy prezent niż wy sami? Link macie w opisie i przypiętym komentarzu. Wracamy do materiału. Numer 5. Anthony Davis, Wizards. Zostajemy w DC, żeby omówić kolejny ruch All In ze strony Washington Wizards. Anthony Davis, a.k.a. Szklanka, zasila front podkoszowych oparty dotąd na Alexie Sarrze. Anthony Davis to kapitalny wysoki, pewna opcja w ataku, elitarny obrońca, mobilny, inteligentny, o ile akurat nie spędza czasu na rehabilitacji. Na początku miałem duże obawy związane z tym transferem. W końcu Alex Sarr to świetny prospekt, nowoczesny center, rusza się jak skrzydłowy i kapitalnie broni obręczy.
A to tylko drugoroczniak. Boję się, że AD zabierze mu rzuty i zahamuje rozwój. Z drugiej strony nie mogę znaleźć większych wad tego transferu. Anthony Davis to niewątpliwe wzmocnienie. Jego gra z Trae Youngiem może być urzekająca. I oczywiście nie zakładam, że będzie zawsze zdrowy, wręcz jestem tego pewien. Kiedy jednak patrzę, jak tanio go pozyskali, przypomina mi się mój materiał, gdzie spierałem się z polskimi koszykarskimi dziennikarzami, którzy bronili Nico Harrisona po jego zwolnieniu. Polecam sprawdzić. To aż śmieszne, że ostatecznie wymiana Luki przyniosła Dallas w zamian Khrisa Middletona. Numer 4. Vucevic w Celtics. Jeden z moich ulubionych wymian tego trade deadline. Nie tylko dlatego, że Celtics i Joe Mazzulla zyskują centra weterana, który potrafi rozciągać grę, ale przede wszystkim dlatego, że przed sezonem Celtics mieli mieć salary cap na poziomie 520 milionów dolarów, co według nowych zasad CBA puściłoby ich w skarpetkach, odbierając nawet przyszłe piki w drafcie. Dzięki mądrym ruchom Bostończycy właśnie zupełnie zeszli z podatku od luksusu, do tego wzmacniając się znacznie Vucevicem, który ma wygasający kontrakt i w lecie Celtics będą mogli zaoszczędzić jeszcze bardziej. To szalone, jak dobrym GM-em jest Brad Stevens. Szkoda tylko, że musieli oddać Anfernee Simonsa, który świetnie grał dla nich z ławki. Numer 3. Jaren Jackson Jr. w Utah. To niebywałe, jak tanio Grizzlies oddali Jarena Jacksona Jr. Wiem, dał kibicom niejedno załamanie nerwowe, od następnego sezonu w życie wchodzi jego przepłacone przedłużenie kontraktu, no ale Grizzlies dostali za Triple J'a czapkę śliwek, niekoniecznie świeżych. Slow-Mo czy Georges Niang, którego już zresztą w Memphis nie ma, oraz trzy pierwszorundowe piki, które zapowiadają się na dalsze miejsca w drafcie. Za to Utah zyskują świetnego koszykarza, który potrafi bronić, rzucać i zdobywać punkty. Nie potrafi zbierać i być pierwszą opcją, ale w Jazz do tej roli przygotowany jest Keyonte George. Jazz pozostał także Lauri Markkanen. Po fatalnym początku przygody z NBA Ace Bailey wygląda jak talent warty swojego wyboru. Jazz, podobnie jak Wizards, postanowili, że koniec z przegrywaniem i choć ten sezon zapewne dograją tak, żeby być jak najwyżej w loterii, od przyszłego sezonu mogą być naprawdę mocni. A Grizzlies wchodzą w okres przebudowy, ostatecznie kończąc projekt, który dał im tyle radości, co frustracji. Tylko Ja Morant musi odejść. Szkoda, że nikt go nie chce. Numer 2. James Harden w Cavs. James Harden to wciąż solidna marka, rozgrywający z wizją gry, kontrolujący tempo ofensywy. W Cleveland zastąpi Dariusa Garlanda, który choć niewątpliwie ma w tym momencie większy sufit niż weteran Harden, to od kilku sezonów zmaga się z mniejszymi bądź większymi urazami. W kategorii zwanej dostępność James Harden jest na o wiele wyższym poziomie. Nawet teraz Darius zmaga się z kontuzją stopy, podczas gdy Broda zadebiutował w Cavaliers. Cleveland ten sezon kompletnie nie wychodził. Z topowej ekipy stali się średniakiem. Pozbyli się DeAndre Huntera, żeby zrobić miejsce na omawiany transfer. Jednak ten ruch jest też korzystny dla Clippers, którzy ewidentnie chcą odmłodzić skład, stawiając na zawodników dopiero na początku swojej kariery. Darius Garland jest świetną opcją, żeby ten zespół poprowadzić. Niestety Clippers nie mają swojego piku w tym roku, ten należy do Thunder i jest to wciąż element wymiany po Paula George'a, którego w Clippers już nie ma. Los Angeles mają jednak pewien plan, jak sobie zrekompensować utratę tegorocznego wyboru.
Numer 1. Ivica Zubac w Pacers. Tym sposobem przechodzimy do najlepszego według mnie transferu trade deadline. Na mocy tejże umowy do Clippers wędruje młody, rozwijający się Benedict Mathurin, obrońca obręczy Isaiah Jackson i potencjalny pick Pacers. Tak, ten z pierwszej rundy. W drugą stronę zmierza Ivica Zubac, który z miejsca staje się najlepszym centrem, jakiego miała Indiana od lat. Świetnie gra tyłem do kosza. W ubiegłym sezonie był ważnym elementem obrony Clippers, perfekcyjnie roluje do kosza, stawia mocne zasłony i będzie ogromnym wzmocnieniem, kiedy do gry wróci Tyrese Haliburton. Pacers mają też szansę wybierać wysoko w drafcie. Tak, mówię wciąż o tym samym piku. Jak to możliwe? Pacers zaryzykowali, podobnie jak i Clippers. Zastrzegli tegoroczny wybór w taki sposób, że jeśli będą wybierać pik z numerem 1 do 4 albo 10 do 14, to wtedy pik zostaje w Indianapolis. Jeśli zaś loteria wskaże miejsca 5-9, wybór wędruje do Clippers. To sytuacja win-win w obliczu przepakowanej talentem klasy draftu. Clippers mogą pozyskać świetnego koszykarza, biorąc na przykład z piątką. I to super, ponieważ w Indy ten koszykarz nie miałby wielu szans na rozwój w obliczu mocnego, pełnego, zdrowego składu Indiany. Natomiast jeśli Pacers wylądują na pozycjach 1-4, w klasie draftu są tak mocne nazwiska typowane do top 4, że nie wybieranie ich po tak upokarzającym sezonie to byłby grzech. Dlatego też losowanie loterii draftu, która będzie mieć miejsce 10 maja, to dla mnie jako kibica Pacers powód do małego ataku serca. Ale żeby wygrać, trzeba grać, prawda? Jednak NBA to nie tylko wymiany i transfery, to także inspirująca historia. Taką z pewnością jest odrodzenie się Joela Embiida. Po latach kontuzji i urazów ten były MVP ligi znowu zachwyca. Kliknij w film, który widzisz na ekranie i poznaj historię chłopaka, który zaczął grać w koszykówkę w wieku 15 lat, a skończył jako jeden z lepszych centrów w historii NBA. Do usłyszenia. Cześć!